No dzień dobry, dzień dobry, kochani, cześć, witajcie na kanale Wędkarstwo po mojemu. Ci, co oglądają, to wiedzą, ci, co są pierwszy raz, mam na imię Tomek. No i dzisiaj wędkujemy nad rzeką moją Wartą po raz kolejny, już nie wiem który, oczywiście. No i zobaczcie, jaka aura i jakie klimaty. No niesamowite. Zima, śniegi. Co prawda nie jest tego śniegu jakoś tam wielce dużo, ale jest. Jest trochę śniegu. Jakby dzisiaj się udało złowić, bo dzisiaj będziemy oczywiście polować na klenie, jak to zwykle zimą robię to ja, bo to jest moja ulubiona metoda. Metoda ryba zimą. Szczególnie, że łowię na spławik, bo nie wiem, dla tych, którzy nie wiedzą, staram się praktycznie w 90% łowić spławikowo, ponieważ uwielbiam wędkarstwo spławikowe tak naprawdę. To jest mój numer jeden, a w szczególności przepływanka z kołowrotkiem ruchomej szpuli, czyli tak zwana wypuszczanka. I na tą metodę w większości przypadków łowię. No i dzisiaj też będziemy tak łowić te kleniki. Jeżeli w ogóle jakiś się trafi. Jest bardzo dokuczliwy wiatr. No i pierwsze już, co źle zrobiłem dzisiaj, to nie wziąłem niestety rękawiczek. I to może zaprzepaścić całe to moje dzisiejsze wędkowanie, ponieważ rękawiczki to jest absolutnie obowiązkowa rzecz. No muszą być to trochę takie dosyć specjalne rękawiczki. Ja mam takie bezpalcowe z taką pokrywą, że mogę sobie je zamknąć palce całkowicie. Ale jeszcze lepsza wersja byłaby, gdyby to były 2 na 2, czyli dwa palce razem i dwa razem i jeden kciuk oddzielnie. I takie właśnie próbuję sobie znaleźć teraz, ponieważ przy trzymaniu kołowrotka Z ruchomą szpulą ważne jest, żeby te dwa palce były oddzielnie, jeden od drugich, bo się wygodniej dużo trzyma kołowrotek. No ale cóż, na razie mam tamte się spisują genialnie, bo są bardzo ciepłe. Właśnie dlatego, że mają te palce wszystkie razem i mogę je sobie odsłonić, jak zawiązuję, zmieniam przypon, czy zakładam przynętę i są świetne. Natomiast jeszcze lepsze by były, tak jak mówię, 2 na 2. No ale dobra, dosyć o rękawiczkach. Dzisiaj ich nie wziąłem i to może bardzo mocno utrudnić, a wręcz może uniemożliwić moje wędkowanie dzisiejsze, bo jest zbyt duży wiatr, jest za zimno i będą mi po prostu te ręce grabiały na kołowrotku. Będę musiał robić sobie przerwy. No i tym samym to moje wędkowanie nie będzie aż tak z taką częstotliwością, jak powinno być, tak skuteczne być może. Ale to zobaczymy. Fajny dzionek, udało mi się wyrwać w samo południe. Zanim się wyszykowałem, przebrałem i tak dalej, no to już jest koło pierwszej, więc mam z 2 godzinki na wędkowanie, więc bardzo krótka sesyjka, ale jeżeli by się udało coś złowić, to w tej scenerii to by było po prostu piękne. Także na to liczę i zapraszam Was do oglądania. O kurczę. Ja.
Widzieliście, jak ciężkie dzisiaj będzie to łowienie. Jest mnóstwo lodu przy brzegu i ciężko jest nawet zanęcić. Musiałem sobie rozrobić chlebek, ale żeby to zrobić, to musiałem dostać się do wody i prawie wpadłem po pas. Kurczę, ale jest lodowata woda. Nie będę już wyciągał termometru, ale... A może później wyciągnę, zobaczymy. Ale jest naprawdę lodowata. Powrzucam sobie trochę tego chleba. Dobra. Właśnie dlatego teraz by mi się przydały rękawiczki, bo mam teraz rozrobiony w lodowatej wodzie chleb i prawa ręka już jej prawie nie czuje, więc bym sobie włożył do rękawiczek, ale to nic. Mam jeszcze na szczęście inne miejsca, gdzie mogę sobie włożyć, chociaż tutaj na przykład kieszenie mam zablokowane od kurtki, ale mogę sobie ściągnąć na przykład tak rękaw i też sobie trochę ugrzeję. No ale dobra, jest lodowato. Rozwijamy się i próbujemy. No słuchajcie, dorzucam sobie tego chlebka jeszcze. Przez jakiś czas będę dorzucał i sobie wypiję kubeczek kawki. Rozfraszają się moje cząstki chleba ładnie. I zobaczymy, czy tu coś będzie. Jak nie, to przechodzimy w następne miejsce i zobaczymy tam. Jak nie tam, to będziemy kończyć, bo dzisiaj nie mam zbyt dużo czasu. Ale jest pięknie, jakby tak się udało takiego klenia tutaj na tym lodzie wyciągnąć. Wspaniałe by to było. No zobaczymy. Nie będę krakał. No dobra, słuchajcie, trochę ponęciłem. Nie za długo. I taki mały pierwszy kawałek jeszcze chleba puszczamy. I zobaczymy, czy są tu jakieś dzisiaj szanse, <laughs> czy całkowicie nie. Dzisiaj krótszy trochę przypon, 30-centymetrowy. Nie będę go za daleko puszczał, tylko tu przy tej trawie, dlatego że jest woda wysoka i wolałbym, żeby nurt był nie za silny i tu jest właśnie pięknie. Pięknie to płynie, nie za szybko. Bardzo wolno bym powiedział, idealnie wręcz. No i zobaczymy. Fajnie by było, kurczę. Jakby jakiegoś tutaj kleniora udało się zaciąć. Jednym z moich takich trochę marzeń zawsze było to, żeby w takiej zimowej scenerii z białym brzegiem, ze śniegiem leżącym na brzegu, złowić klenia. Jeszcze tego się nie udało. W tamtym roku trochę połowiłem, ale klimaty były bardziej bezśniegowe, że tak bym powiedział. Była zima oczywiście, ale nie było śniegu. A dzisiaj jest ten śnieg i fajnie by było coś do tego śniegu jeszcze tutaj dopracować. No zobaczymy. Fajnie płynie, ale tempo jest perfekcyjne tutaj. Ale na razie nie widać, żeby coś nam się tutaj pokusiło. No ale zobaczymy. Trochę poprzepływam. Jak nie, to przechodzimy w następne miejsce. Jestem chyba przy dnie, bo mi się zaczepia. Troszeczkę wyżej w takim razie spróbujemy. Ale nie za dużo wyżej. 10 centymetrów. Ale dzisiaj nie osadza mi się lód na przelotkach. Ciekawy temat. Nie ma widocznie tyle wilgoci. Że nie, w sumie to jest lekko chyba na plusie. Powyżej zera. Mimo że ten śnieg jeszcze leży, ale on będzie wolno topniał, bo jest bardzo mała temperatura. Ale jednak z pół stopnia powyżej zera jest.
No dobra, słuchajcie. Jeden z ostatnich przejazdów, albo i ostatni nawet. I przenosimy się w następne miejsce, bo już mamy godzinę bardzo późną, przed trzecią, więc mam dosłownie godzinę, a już w ostatnich pół godziny tej godziny będzie bardzo ciemno. Więc jeszcze tutaj trochę pomacam, ale wygląda na to, że tutaj nic nie złowię. Trochę ponęciłem, z kilka, nawet kilkanaście razy przepłynąłem. Nie ma żadnej reakcji, więc prawdopodobnie ryby tu nie ma. Ale jeszcze pomacam jeszcze raz, max 2. Wiatr jest, kurczę, strasznie dokuczliwy, bardzo zimny, ale nie ma co narzekać, jest fajny. Fajne klimaty. Szkoda, że ryby nie dopisują. No ale przyjdzie czas, że będą dopisywać, mam nadzieję.
No, słuchajcie, jesteśmy w drugim miejscu i chyba już dzisiaj ostatnim, bo jest za mało czasu już przed zmrokiem, żeby obłowić więcej. No i próbujemy tu. Piękna prostka, tak jak tamta. Troszeczkę tutaj jest inaczej. Myślę, coś kojarzę, że troszkę głębiej. I zobaczymy. Pięknie jest. Także wrzucam sobie parę kawałków chleba. Mam go trochę dużo, więc muszę go trochę wrzucić. I jak tylko ponęcę, to zaczynamy. I tak pewnie pół godzinki i się zwijam. No, Warta niestety nie jest taką płodną rzeką jak te mniejsze na północy Polski. Tutaj złowić klenia jest tak samo łatwo jak w zimie, jak na Wiśle na przykład, czyli trudno. <laughs> Według mnie te większe rzeki są dużo trudniejsze zimą i mniej rybne mi się wydaje troszeczkę też w te klenie, jednak tutaj jest dużo większa presja i trochę też kłusownictwa chyba jeszcze dużo jest. Dlatego te ryby tak ciężko złowić, ale próbujemy, nie poddaję się. Jak się uda, to jest tym większa satysfakcja. Także świetnie. Trochę się rozgrzeję, ponęcę i zaczynamy. Kurczę, tak mi zmarzły już dłonie, że nie mam w ogóle czucia w palcach. Także będę chyba powoli kończył. Parę razy przepłynąłem, ale też widzę, że tutaj nic nie ma, więc ja nie mam dzisiaj absolutnie takiego długiego czasu do spenetrowania dłuższego kawałka rzeki. Tylko te dwa miejsca tutaj mogłem sobie obłowić.
No i nic, niestety, ale korzystając z okazji, ponieważ to jest prawdopodobnie ostatni mój wypad w tym roku, chyba że jeszcze może zobaczymy, to gdyby co, to szczęśliwego nowego roku, bo wesołych świąt to już za późno, bo dzisiaj mamy 29 grudnia, więc po świętach już mamy. Mam nadzieję, że Wam święta dopisały, wszystko było ok i odpoczęliście od tego zgiełku codziennego dnia z rodziną i z bliskimi. I wszystkiego dobrego Wam życzę na nowy rok. Szczęśliwego nowego roku, super zabawy sylwestrowej. Bardzo fajnie, że udało się jeszcze przed końcem roku trochę popływać tu, natomiast no bez efektów niestety, co jest no troszeczkę dużym minusem w tym wszystkim, <laughs> bo jednak chodzi o ryby. No oczywiście nie tylko absolutnie, ale no summa summarum przychodzimy na rybki. Żadnej tutaj nie udało się niestety dzisiaj złowić, także dzięki serdeczne, wszystkiego dobrego i trzymajcie się, do zobaczenia następnym razem, a ja uciekam, bo nie czuję palców u rąk. Cześć.